Doświadczenie, które wyniosłam z pracy zawodowej, począwszy od rekrutowania nowych prawników w Sidley and Austin, po zatrudnianie członków sztabu w Białym Domu, mówiło mi, że jednorodność rodzi jeszcze więcej jednorodności, chyba że dołoży się świadomych starań, by temu przeciwdziałać. Michelle Obama, Becoming. Moja historia. Witaj w drugim odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Książka, którą dzisiaj bierzemy na tapet, to Becoming. Moja historia. Autorką jest Michelle Obama. Wydana ta książka została w Polsce przez wydawnictwo Agora i to wydanie polskie jest z lutego dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast oryginalne wydanie to był styczeń dwa tysiące osiemnastego roku. I jest to książka, którą Michelle zaczęła pisać praktycznie od razu po tym, kiedy zakończyła się prezydentura jej męża i wyprowadziła się z Białego Domu. Myślę, że można tą książkę traktować jako takie podsumowanie pewnego etapu, a właściwie kilku etapów jej życia, a później ich wspólnego życia. I podejrzewam, że po tak dużych zmianach, jakie właśnie nastąpiły w jej życiu, kiedy zaczęła pisać tą książkę, też potrzebowała troszeczkę sobie to wszystko uporządkować. Może miała też poczucie, że już ma na tyle dużo doświadczenia i na tyle dużo przeżyła, że, że ma się czym podzielić. No, pisząc tą książkę miała chyba pięćdziesiąt cztery lata, coś koło tego, na pewno już była po pięćdziesiątce. I ja od razu powiem, że nie interesuję się jakoś mocno Stanami Zjednoczonymi. Oczywiście no, interesuję się na tyle, na ile każdy się interesuje, no bo ta polityka Stanów i to, co się tam dzieje, ma duży wpływ na właściwie cały świat. Natomiast y, nigdy tak jakoś głębiej się nie zagłębiałam, y, zwłaszcza w te aspekty związane z polityką. A mimo to ta książka, kiedy tylko wyszła, to jakoś tak zaciekawiła mnie. Ja też lubię biografię, autobiografię szczególnie i lubię oczywiście kobiece historie najbardziej, więc wiedziałam, że ta książka na pewno musi zostać przeze mnie przeczytana, no i udało mi się to właśnie na początku tego roku. I ta książka to jest z jednej strony niesamowita historia tego małżeństwa Michelle Obamy i i jej męża, natomiast duża też część historii jest poświęcona samej Michelle, właściwie od dzieciństwa do momentu, kiedy już przestała być pierwszą damą. I super jest ta książka, bo ona jakby nakreśla bardzo wiele aspektów związanych z Stanami Zjednoczonymi, z taką codziennością, z takiego bardziej socjologicznego, może trochę psychologicznego punktu widzenia. I to, co mnie zaskoczyło w tej książce, ale w sumie na plus, to jest to, że znaczna większość książki opowiada o czasach sprzed prezydentury jeszcze.
Tak około dwie trzecie. Już w tych dwóch trzecich zaczyna się temat kampanii, natomiast zdecydowana większość książki skupia się w ogóle najpierw na samym ży- życiorysie Michelle, zanim jeszcze poznała swojego przyszłego męża. Później na właśnie na tym, jak się poznali, na tym, jak się zaczyna ich wspólna historia. I można się z tej książki dowiedzieć, jak wiele oni tak naprawdę przeszli, dlatego że no ja na przykład nie miałam pojęcia o tym, jakie były korzenie Baracka Obamy, a tutaj się okazuje, że on ma pochodzenie mieszane, ponieważ jego ojciec pochodził z Afryki, natomiast matka miała pochodzenie europejskie, głównie angielskie, była biała. I też nie wiedziałam na przykład, że właściwie Barack Obama wychowywał się na Hawajach i dopiero chyba na studia przyleciał do Stanów i tam jakby osiadł. Także tutaj no, ja tak jak mówię, nie interesowałam się tym wcześniej, więc to było dla mnie spore zaskoczenie. I zarówno on, jak i Michelle nie mieli, że tak powiem, dobrego pochodzenia. Michelle w ogóle pochodziła z dosyć biednej rodziny, natomiast miała bardzo, bardzo wspierających rodziców i oni ją tak wspierali, że ona była w stanie pójść na studia i te studia ukończyć, więc właściwie jej historia to jest taki trochę American Dream, taki dowód na to, że ciężka praca popłaca, bo rzeczywiście ona do wszystkiego doszła sama, ciężką pracą, najpierw nauką, potem pracą w kolejnych firmach. Natomiast ona zawsze podkreśla tutaj przy opowiadaniu tej historii, jak bardzo miała dużo szczęścia i też wsparcia rodziny, ponieważ jeżeli jej rodzice jakby nie mieliby tego przekonania o tym, jak ważna jest edukacja i nie chcieliby ich dzieci, bo Michelle miała też brata, ich dzieci miały dobry start i żeby były przede wszystkim dobrze wykształcone, no to tak naprawdę nie udałoby jej się tego osiągnąć. I ona jest tego świadoma i dużo też o tym mówi, co myślę, że jest bardzo ważne i takie no, zgodne z prawdą, że nie tylko ta ciężka praca jest ważna, jest bardzo ważna, ale niestety to, w jakim środowisku żyjemy, czy mamy, jakie mamy wsparcie, czy to wsparcie mamy i jacy są nasi bliscy, no to niestety ma duży wpływ na ten właśnie sukces. I cieszę się, że, że po prostu autorka tego nie ukrywa i chociaż wiele w tej historii zależało od niej i ona zrobiła wszystko, co mogła, to no, gdyby nie miała tego wsparcia, to mogłoby się jej nie udać. Ona wychowywała się właściwie w nie najlepszej dzielnicy, zamieszkała jej głównie przez osoby czarnoskóre i była chyba pierwszą osobą w swojej rodzinie, która zyskała wykształcenie wyższe. Więc no, znaczy jeszcze jej, przepraszam, wcześniej był jej brat, bo był starszy, więc on, on był pierwszy, no ale generalnie to rodzeństwo jakby było, było pierwsze. I też myślę, że bardzo inspirujące było dla mnie Obserwowanie drogi zawodowej Michelle, bo ona przeszła tą drogę taką, dosyć wydawało się, że ona jest prosta i łatwo wyznaczona, bo no, chodziła do dobrego liceum, udało jej się dostać, potem dostała się do koledżu, potem poszła na studia prawnicze, chyba na Harvardzie, więc no bardzo dobre, bardzo dobra uczelnia, tak jedna z najlepszych. Ukończyła tam prawo i dostała się do jednej z lepszych firm adwokackich. W międzyczasie, znaczy właściwie w tej firmie dopiero poznała właśnie Baracka, z którym potem wzięła ślub, zostali parą i wzięli ślub następnie. Natomiast ona bardzo szczerze pisze o swoim życiu wewnętrznym i o tym, co wtedy przeżywała, jak wiele rzeczy się w tamtym czasie w jej życiu wydarzyło i jak kiedy osiągnęła to, nad czym tak ciężko pracowała i na co też jej rodzice tak naprawdę pracowali, bo to było z ich strony dużo wyrzeczeń, i ukończyła te studia, miała dobrą, dobrze płatną pracę. Mogła tych rodziców też wesprzeć w końcu finansowo i jakby wszystko układało się teoretycznie jak najlepiej, to jednak ona wtedy doszła do tego, że tak naprawdę to nie jest to, że ona tego nie czuje, że ona nie wyobraża sobie teraz przez kolejne kilkadziesiąt lat takiej pracy robić, że ona czuła się zamknięta w tym biurowcu, że ona pracowała z papierami, tak, z tymi różnymi prawniczymi papierami, a ona tak naprawdę chciałaby pracować z ludźmi. I pokazała, jak dochodziła do tego, jak zastanawiała się, <clears throat> jaką drogę obrać i też miała jakby w głowie ten aspekt finansowy, tak, że ona nie, nie może sobie do końca pozwolić na to, by teraz na przykład pracować społecznie, co bardzo ją pociągało, to znaczy może pracować społecznie, ale musi wynegocjować takie warunki, które rzeczywiście pozwolą jej na utrzymanie siebie i swojej rodziny, więc jakby pokazywała tą drogę do odnalezienia powiedzmy jakiegoś takiego powołania, satysfakcjonującej pracy, ale z drugiej strony no nie pomijała tych aspektów takich przyziemnych, jak pieniądze, które no po prostu są ważne, tak? Więc też bardzo to doceniam. I bardzo dla mnie ta właśnie historia drogi zawodowej Michelle była inspirująca i według mnie, dla mnie była to właściwie najciekawsza część tej książki. Książka w zasadzie, bo tak sobie opowiadam, opowiadam, a bez sensu, żebym wam streszczała tą książkę, więc powiem może bardziej ogólnie, że książka jest trochę jak historia obyczajowa, trochę jak powieść obyczajowa i tak się czyta bardzo, bardzo dobrze, bardzo sprawnie, ale jest w niej właśnie dużo obserwacji społeczno-socjologicznych. I właśnie autorka pisze o tym, jak zauważyła pewne aspekty, no, wychowując się tam, gdzie się wychowywała i w, w trakcie też swojego życia później zawodowego.
I tymi aspektami później miała to szczęście, że mogła w jakiś sposób się zająć, zaopiekować, kiedy już była pierwszą damą. Naturalnie bardzo w tą książkę są wplatane wątki dotyczące problemów społecznych. I zarówno na temat bycia osobą po prostu czarnoskórą w U S A, bycia kobietą, która no w latach, kiedy Michelle jakby zaczynała karierę zawodową, to bardzo często była na przykład pierwszą czarnoskórą kobietą, która była zatrudniona w firmie, w której pracowała. Bardzo często była jedyną kobietą na przykład na jakimś zebraniu i jednocześnie jedyną czarnoskórą osobą i no to jest taki kontekst, który, o którym nie możemy zapomnieć i to, że ona się w ogóle przebiła i udało jej się te wszystkie rzeczy osiągnąć, naprawdę jest niesamowite. Opowiadała o, problem, o, o problemach z bronią w U S A, tak? Ile młodzieży, zwłaszcza czarnoskórej, po prostu ginie z powodu jakichś wojen gangów, z którymi oni sami nie mają nic wspólnego, a po prostu mieszkają w takiej dzielnicy, w której to się dzieje. Problemy z otyłością. Była pierwszą osobą tak politycznie, która zwróciła na to uwagę i zresztą całą swoją działalność jako pierwsza dama właśnie opierała na tym, żeby zmienić prawo pod względem tego, co na przykład jest serwowane w stołówkach szkolnych, czy też robiła kampanie społeczne właśnie promujące zdrowszy model odżywiania, więc to jest super, bo to, no to jest poważny problem, tak, społeczny i pierwsze zmiany na lepsze właśnie pod tym względem zaczęły się za prezydentury Baracka Obamy, właśnie za sprawą działań podjętych przez Michelle. Też wprost y, mówi o tym, że na przykład miała problemy z płodnością i to, że ma dwie córki, to było okupione dość dużym, y, jakby dużą, dużym cierpieniem, no może nie cierpieniem, no chociaż cierpieniem właściwie, tak. I to nie było proste, tak? Y, I to była też walka. Bardzo dużo opowiada w książce o tym, ile tak naprawdę wyrzeczeń ją, jej męża i jej rodzinę później kosztowało to, że on zrobił karierę polityczną, bo pamiętajmy o tym, że Barack Obama nie miał żadnych pleców, nie był z żadnej politycznej rodziny, nie był z żadnej dobrze, bardzo dobrze sytuowanej rodziny, nie był z żadnego tak zwanego tego klanu politycznego, które funkcjonują w Stanach, więc on do tego wszystkiego doszedł naprawdę sam ciężką pracą i super jest to, że właśnie autorka opowiada o tym, jak to było, tak, że to po prostu kosztowało wiele ich relacje, kosztowało wiele ich rodzinę. Też niesamowite jest dla mnie, dla mnie ta świadomość Michelle na temat relacji, że ona jakby zdawała sobie sprawę z tych kosztów i od razu wiedziała, że będą musieli dużo pracy też w to włożyć, żeby w tym wszystkim mieć tą relację i żeby po prostu nadal być blisko siebie, tak, żeby to małżeństwo miało sens, więc no naprawdę bardzo postrzegam Michelle Obamę jako taką świadomą i samoświadomą kobietę i bardzo świadomą też rzeczywistości jej otaczającej i ograniczeń, które ta rzeczywistość nakłada.
No, więc, więc tak jak mówię, naturalnie bardzo są wplatane te wszystkie wątki problemów społecznych. To nie jest tak, że ma się teraz wrażenie, że autorka mm, strzela po prostu jakiś wykład i nagle mamy tam, nie wiem, jakieś twarde dane podawane i cały monolog, tylko to jest po prostu naturalnie bardzo wplecione w jej historię, więc po prostu bardzo dobrze się to czyta i nie ma się wrażenia, że autorka tutaj chce jakieś poglądy konkretne wtłoczyć, tylko po prostu opowiada o tym, co jej też jest bliskie i co było częścią jej rzeczywistości. Książka jest dosyć obszerna, ma pięćset stron ponad, jest, ale jest napisana takim no prostym językiem, tak, tak jakby, tak jakbyśmy z autorką usiadły sobie przy kawie i ona po prostu opowiada o tym, o swoim życiu, o tym, co jej się przytrafiło i tak dalej, więc tutaj mimo tej, tego, że ta książka jest bardzo obszerna, to ją się czyta bardzo szybko i bardzo tak dobrze. Ta książka, bo powiedziałam, że ma pięćset stron, ale ona jest rzeczywiście w dosyć dużym formacie. Ale właśnie mimo to czyta się ją szybko, ma też w środku takie wkładki ze zdjęciami z różnych tam sytuacji i można sobie fajnie potem prześledzić to, o czym ona też pisała, więc to jest na plus. Ja tą książkę przeczytałam w jakieś dwa trzy tygodnie, a codziennie jej poświęcałam powiedzmy przynajmniej dwadzieścia minut, czasami oczywiście dłużej. Więc tak jak mówię, to jest taka właśnie książka, którą można sobie wziąć do autobusu, żeby poczytać w drodze do pracy, czy jak wieczorem już się jest trochę zmęczonym, ale ma się ochotę jeszcze coś poczytać, no to właśnie można sobie ją wziąć i właściwie jakby no nie trzeba tutaj jakiegoś nie wiadomo jak dużego skupienia, żeby umilić jeszcze wieczór. I jeszcze to, co dodam, to, że można się sporo dowiedzieć na temat systemu politycznego i wyborczego w U S A, no jakby to jest naturalna rzecz, natomiast to jest wszystko tak opisane bardzo prosto i po prostu przez pryzmat tych ich doświadczeń i też autorka nie traktuje tego tak do końca jako oczywistość, tylko troszeczkę też wyjaśnia. Ja prawie nic nie wiedziałam na temat systemu właśnie wyborczego w Stanach, a nie miałam problemu, by tego zrozumieć i generalnie jeśli chodzi o politykę, to tutaj nie ma takiego mocnego zagłębiania się w nią i jakby można troszeczkę sobie to podejrzeć, tak też z jej perspektywy. Natomiast nie, nie ma obawy, że tutaj będą jakieś um, skomplikowane, nie wiem, terminy czy skomplikowane tam układy opisywane, bo, bo tego tak nie ma. Po prostu to jest na tyle proste, zrozumiałe, że można to po prostu sobie bez problemu przeczytać i nie trzeba ani mieć wiedzy, ani jakoś się w to zagłębiać, żeby, żeby po prostu to zrozumieć. Jeśli chodzi o to, dla kogo jest ta książka, No to ja myślę, że przede wszystkim dla każdego, kto interesuje się Stanami, bo wnosi na pewno nową perspektywę i jest naprawdę bardzo pod tym względem ciekawa, dużo smaczków można z niej wynieść. Oczywiście jeżeli ktoś wie więcej i się tym mocno interesuje, to może trochę mniej jakby wynieść, ale myślę, że taka codzienna perspektywa kogoś, kto w tym systemie funkcjonował, jest cenna, więc na pewno ją polecam właśnie takim osobom. Myślę, że ta książka jest właściwie dla każdego też, kto lubi właśnie biografię, autobiografię, kto się interesuje takimi kwestiami społeczno-psychologicznymi, bo to też jest tutaj sporo na ten temat i też myślę, że to jest książka, którą warto, żeby przeczytała, no nie powiem każda kobieta, ale w ogóle myślę, że to jest fajna, fajna książka dla kobiet i będzie dla nich bardzo bliska. Oczywiście to nie znaczy, że mężczyźni nie mogą czytać, również zachęcam, natomiast myślę, że taka kobieca perspektywa jest tutaj bardzo bliska i, i właśnie inspirująca, o, że, że bardzo można dużo takich inspirujących rzeczy z niej wynieść. Zwłaszcza właśnie jeśli jest się kobietą, być może trochę pomoże dostrzec te możliwości, uwierzyć w siebie, ale też mieć świadomość tych rzeczy, które, które też ograniczają i to nie jest takie bardzo górnolotne, jakby się mogło wydawać. Bardzo Wam tę książkę polecam. Myślę, że lektura nie będzie tutaj stratą czasu i tylko dodam, że książka jest dostępna zarówno w formie e-booka, jak i audiobooka i widziałam, że jest też dostępna na Legimi, chociaż nie mam takich informacji, czy jest dostępna w samym abonamencie, bo aktualnie z niego po prostu nie korzystam. Na koniec jeszcze chciałam mm, przeczytać taki cytat, który też się pojawia chyba gdzieś pod koniec właśnie tej książki i myślę, że mogę Was z nim zostawić. Stawanie się jest procesem, szeregiem kroków na ścieżce. Stawanie się wymaga tyle samo cierpliwości, ile dyscypliny. Stawanie się to świadomość, że zawsze można jeszcze trochę wzrosnąć. I to wszystko ode mnie na dziś. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli Ci się on podobał, włącz proszę subskrypcję mojego podcastu w aplikacji w telefonie, a jeśli już to zrobiłeś, to zapraszam Cię również na mojego Instagrama. Linki do konta znajdziesz oczywiście w opisie.